Natychmiast wracać do obrony.
I spójrzmy, co robi Vinales. On widzi tutaj wszystko na parkiecie, ale ta pomoc zespołowa Śląska odbiera możliwości kończenia akcji, a z drugiej strony Aleksander Dziewa. I już mamy 14-6. Ucieka Śląsk.
Zabrakło teraz komunikacji. Tu w początkowej fazie Darek Wyka próbował sfaulować jeszcze rozgrywającego, ale ta komunikacja między graczami, żeby jednak spowolnić tą piłkę, sprowokować jakieś przewinienie, żeby ustawić obronę 5 na 5, no nie doszła do skutku. Aramiak po raz kolejny.
I teraz już Wojciech Kamiński jest zmuszony, aby prosić o przerwę.
No i teraz możemy śmiało powiedzieć, największą różnicę, która w tych początkowych fragmentach zrobiła drużyna Śląska, zaprezentowała się rewelacyjnie w obronie, czyli odcinała podania. Gdzieś tam wysuwanie tego biodra.
Jest również Łukasz Koszarek na parkiecie, jest też Grzegorz Kulka i Grzegorz Kamiński, a więc drugi zestaw Legii Warszawa. Artiom Parachowski to jest bardzo ciekawy zawodnik. Brawo! Ależ akcja Białorusina! Kto by pomyślał jeszcze kilka miesięcy temu, że ten olbrzym jest w stanie tak zareagować pod koszem.
No nie podejmował przede wszystkim pojedynków 1 na 1.
Leslie tym razem dalej od kosza. Ależ cudownie ustawia się w defensywie. Jeremiah Martin!
Ale cóż za podanie!
Przechwyt i asysta w jednej akcji! Jeremiah Martin!
No gdzieś tam na kolanach. Tu naprawdę próbuje od początku spotkania udowodnić, że to jest najlepszy obrońca ligi.
Tak, tutaj Pusica również pomagał, ale spójrzmy, wiedzą doskonale, znają się.
Walczy o pozycję. Wiemy, że w ostatnich tygodniach pauzował ze względu na uraz pleców.
Vinales, ależ pięknie teraz zakręcił Pusicą i w końcu można powiedzieć, patrzeć z perspektywy tego znakomitego strzelca, bierze na siebie ciężar zdobywania punktów.
Wow! Od razu zareagował na to, że...
A więc przechodzą świetnie, jak to zwykle robią, do ataku wrocławianie.
No naprawdę bardzo płynnie ta charakterystyka przejścia.
Proszę bardzo. Leslie jest naprawdę niesamowity. Wspominałem o tym, jak świetnie grał w tych trzech spotkaniach ćwierćfinałowych. No ale dzisiaj naprawdę bierze na siebie bardzo wiele. Zadowolony, uśmiechnięty. <laughs> Tak jakby sprawiało mu to, no na pewno sprawia mu radość.
O, to chyba była najłatwiejsza sytuacja w dzisiejszym spotkaniu Lesliego, bo z reguły gdzieś tam bardzo mocno musiał walczyć o pozycję tego rzutu swojego ulubionego z półdystansu. No, bardzo dobrze o pozycję walczył Olek Dziewa, ale Michel nie dostrzegł tego. Ale teraz świetnie zmroził Martina Holman i turecki szkoleniowiec jest zmuszony o wzięcie przerwy na żądanie.
Wow!
Wow, co za fragment Holmana!
Ten procent za 3 punkty jego nie jest jakiś rewelacyjny, ale widzimy na ile sposobów i ile opcji potrafi dać swojej drużynie, czy to defensywnie, czy ofensywnie.
No i proszę, teraz też popatrzył głęboko w oczy Ramljaka. I raz jeszcze pakuje piłkę z góry Artiom Parachowski.
O, ho, ho. Ja się pytam, gdzie on był cały sezon?
Old school!
Chował się!
To jest prawdziwy old school, rzeczywiście. Swojego rzutu Aleksander Dziewa. Ależ po raz kolejny, no, podobają nam się bloki Holmana, ale Jeremiah Martin i Aleksander Dziewa pokazują, że nie ma łatwych koszy.
O, ho, ho. Jeszcze dokładnie paluszkiem pokazał, gdzie ta piłka poleciała. Tam daleko w trybuny.
A to takie sytuacje są niezmiernie budujące.